Przez ostatnie półtora roku nasze życie osobiste i zawodowe zostało wywrócone do góry nogami. Praca zdalna, lockdown, mnóstwo stresu i niepewności. Oczywiście również wzrost bezrobocia i lęk o utratę pracy wśród tych, którzy jeszcze ją mają. Nic dziwnego, że również nasze zdrowie psychiczne drastycznie siadło. Zauważyli to także pracodawcy i od półtora roku bardzo wiele firm zaczęło wdrażać programy Employee Mental Health, czyli programy nakierowane na wspieranie zdrowia psychicznego pracowników. Te programy mogą mieć bardzo różną formę, od poszerzenia pakietów medycznych o dodatkowe usługi, konsultacje u psychiatrów, czy psychologów, czy psychoterapeutów, poprzez porady dietetyków, różnego typu webinary dotyczące zdrowia, zarządzania sobą w czasie, organizacji pracy, wzmacniania psychicznego, dziesiątki różnych rozwojowych tematów. No więc wydawać by się mogło, że pracodawcy wreszcie zrozumieli, jak ogromną rolę ma zdrowie psychiczne w życiu pracownika, w jego efektywności, w jego kreatywności, w jakości jego pracy. Wydawać by się mogło, że skoro tak wiele firm, zwłaszcza dużych koncernów, wydaje tak ogromne pieniądze na trenerów personalnych dla pracowników, coachy, dietetyków, nagrywa filmiki, które mogą potem pracownicy oglądać, to jest naprawdę super. Otóż ja od wielu moich klientów mam zupełnie inne sygnały na przestrzeni tego półtora roku. Otóż jak wyglądają dane? Na początek przytoczę dane zamieszczone przez psycholożkę Małgorzatę Ome na stronie projektu Mindgram. Otóż dane te są dosyć szokujące. 70% pracowników uznało ubiegły 2000 rok za najbardziej stresujący w ich karierze. Temu się oczywiście trudno dziwić. Ale jednocześnie aż 1 na 6 pracowników zmaga się z lękiem, depresją lub stresem. 7 na 10 pracowników uważa, że pracodawcy powinni poszerzyć swoje programy benefitów pracowniczych właśnie o projekty związane ze zdrowiem psychicznym pracowników. Aż połowa absencji w pracy to pochodna problemów związanych ze stresem, czyli bardzo wysoki wskaźnik. Każdy lekarz powie, że chroniczny stres, zwłaszcza taki, w którym czujemy się bezradni, bezbronni i nie mający wpływu, jest szczególnie toksyczny dla naszego zdrowia.
Co więcej, aż 85% pracowników twierdzi, że słaba kondycja psychiczna powoduje u nich problemy ze snem, obniża poziom szczęścia i osłabia relacje rodzinne. Natomiast tym, co mnie najbardziej zszokowało, to dane podawane w raporcie Stresoodporni Human Power 2020, a mianowicie, że aż 87% pracowników badanych w tym badaniu sięga po środki uspokajające, aby radzić sobie ze stresem i niepokojem. Czyli mówimy tak naprawdę o ogromnym problemie społecznym. Mówimy o sytuacji, kiedy ogromny odsetek pracowników ma problemy, szuka wsparcia, nie daje sobie rady z tą sytuacją, która się wydarzyła w ich życiu osobistym, w życiu społecznym czy w życiu zawodowym. Czy więc te ogromne potrzeby po stronie pracowników i te programy po stronie wielu pracodawców są znakiem, że pracodawcy zrozumieli, jak ogromny, destrukcyjny wpływ ma chroniczny stres i przemęczenie? No właśnie, ja mam te sygnały inne od pracowników, od klientów moich, a mianowicie mówią mi tak. Pracujemy od 1,5 roku dużo więcej godzin niż wcześniej. Zwykle to jest 9, 10, 11 godzin dziennie, a nie tylko w wyjątkowych sytuacjach. Dlaczego tak się dzieje? Wielu moich klientów mówi, że ich szefowie zakładają, że pracownik z domu nie będzie pracował efektywnie, więc trzeba go zarzucić taką masą zadań, żeby nie miał nawet kiedy wyjść do toalety. Kolejna rzecz to ustawianie masy spotkań jedne po drugich. Klienci często mówią mi, że nie mają niemal żadnego odstępu między poszczególnymi spotkaniami i ledwo skończą jedno spotkanie, muszą już zalogować się na drugie. Bywa, że nawet nie zdążą wyjść do toalety, nie mówiąc już o przygotowaniu sobie jedzenia. Więc zastanawiam się, czy naprawdę pracodawcy myślą, że jak umieszczą setki godzin na platformie różnego typu ćwiczeń na kręgosłup, na nadgarstki, na plecy, na szyję, to że to pomoże w zdrowiu pracownika, który cały dzień niczym galernik siedział przy swoim biurku? Otóż nie pomoże i każdy fizjoterapeuta czy każdy lekarz powie, że kluczowe są częste, nawet krótkie przerwy, ale niedopuszczalna jest sytuacja, kiedy ktoś siedzi bez oderwania się od krzesła 6 czy więcej godzin.
Każdy również powie, że patrzenie się przez kilka czy kilkanaście godzin dziennie w ekran komputera, tableta czy komórki jest niesamowicie szkodliwe dla wzroku. Jeżeli więc pracownik jest zmuszony siedzieć tyle godzin i przy wykonywaniu pracy i przy telekonferencjach patrząc w monitor, wiadomo, że jego wzrok będzie drastycznie słabł, że będzie miał bóle głowy, że będzie miał złe samopoczucie, że będzie miał spadek w koncentracji. I obejrzenie kolejnego filmiku o ćwiczeniach związanych ze wzrokiem, z uelastycznianiem mięśni wzroku, z ćwiczeniem akomodacji oka niewiele pomoże, kiedy pracownik nie ma możliwości robienia przerw, a po pracy jest zbyt zmęczony, żeby jakiekolwiek ćwiczenia wykonywać. Podobnie oglądanie nawet najlepszej jakości webinarów na temat stresu, czy nawet indywidualne konsultacje z terapeutą, coachem czy trenerem na temat radzenia sobie ze stresem, czy zachowywania równowagi między życiem osobistym a zawodowym, na niewiele się zdadzą, jeżeli pracownik pracuje codziennie po 9-10 godzin. Tak więc czas tak naprawdę nam pokaże, czy te programy Employee Mental Health pozostaną tylko na platformach oraz w prezentacjach PowerPoint działów zasobów ludzkich w różnych koncernach, ewentualnie w ich komunikatach prasowych, czy też przebije się w końcu do świadomości pracodawców, że zdrowie psychiczne i zdrowie fizyczne jest naprawdę bardzo ważnym zasobem pracownika i że pracownik siedzący bez przerwy przy komputerze nie będzie w stanie być efektywny, nawet jak będzie bardzo się starał i nawet jak będzie desperacko starał się utrzymać swoje miejsce pracy i nie podpaść szefowi. Tak więc podsumowując, bardzo cieszę się, że coraz więcej firm zauważyło rolę zdrowia psychicznego pracowników i wpływ radzenia sobie ze stresem, odpoczynku, dobrostanu psychicznego i fizycznego na efektywność, kreatywność, relacje. To jest bardzo dobre, że firmy to zauważają. Natomiast należy jeszcze te dobre praktyki, te zdrowe zasady wdrożyć w firmie i umożliwić w ogóle pracownikom korzystanie z narzędzi czy też z metod zwiększania swojego dobrostanu i dbania o kondycję psychofizyczną. Oczywiście są firmy, które takie rozwiązania wdrażają, chociaż bardzo, bardzo późno, po wielu miesiącach pracy. Jednym z takich rozwiązań jest na przykład zakaz umawiania spotkań po godzinie 15, czy też zakaz umawiania spotkań bezpośrednio jedno po drugim. Tak? Czyli założenie, że musi być co najmniej 15 minut przerwy między jednym a drugim spotkaniem.
Niektóre firmy naprawdę pozwalają pracownikom na zrobienie sobie godziny czy dwóch przerwy w ciągu dnia, po to, żeby na przykład iść na rower, poćwiczyć, iść na spacer z dziećmi, czy z psem, czy samemu i dalszą część pracy wykonać po południu. Jest więc bardzo wiele metod, które naprawdę pomagają pracownikom w lepszym radzeniu sobie ze stresem, w lepszym zadbaniu o swój kręgosłup, o swoje nadgarstki przy pracy przy komputerze. Natomiast żadne webinary, żadne konsultacje z psychologami, nawet najlepszymi, nie pomogą pracownikom zadbać o siebie, kiedy będą pracowali codziennie ponad siły.